Witajcie moi drodzy. Szybka transmisja na żywo. Jestem aktualnie w Orzechówce. Nie wiem, czy ktoś się podłączy, czy nie. Tak spontanicznie. Teraz może przekręcę w poziomie. O, nie mogę obrócić. To będzie w pionie. Patrzcie, jaka super pogoda. Deszcz zasuwa. Słońce przebija. Aktualnie przygotowujemy się do wiosny, a dokładnie do kolejnych remontów, które tutaj będą się odbywać. Ale o tym już wkrótce Was poinformuję. Witam serdecznie, witajcie. Wybaczcie, że jest w pionie, ale może łatwiej będzie Wam oglądać to <laughs> na, na telefonach komórkowych. A więc, jak widzicie, w Orzechówce pada deszcz. Trochę wyjdę. Zobaczcie. Pogoda jest super. Deszczyk kapryśny, ale, ale naprawdę pogoda jest wspaniała. Muszę Wam powiedzieć, że temperatury nie spodziewałem się takich, że, że będę chodzić w bluzie od dresów. Co tam u Was ciekawego słychać? W Orzechówce jeszcze nie będziecie mogli mnie odwiedzać przez jakiś czas, ale niedługo będzie ogłoszenie. Ale to poczekajcie jeszcze trochę. Dowiecie się więcej informacji już wkrótce. Jak na razie są planowane dalsze prace remontowe, bo zanim będziemy mogli Was tutaj zaprosić, to trochę czasu minie. Jak widzicie, zaraz Wam pokażę, patrzcie, jak kwiatki strzeliły. <laughs> Krokusiki. Tutaj już wybiły kolejne, więc orzechówka odżywa. Na to będzie trzeba jeszcze trochę czasu, aby odżyła tak naprawdę dobrze, ale naprawdę zobaczycie, zobaczycie już niedługo, już niedługo będziecie mogli tutaj przyjechać. Miejmy nadzieję, że no może w tym roku to jeszcze będzie za szybko, bo tutaj sporo prac nas czeka. Jak na razie widzieliście, ile rzeczy udało się zrobić jesienią. Wszystko zostało pięknie oprzątnięte, ładnie przygotowane, podstawowe jakby <laughs> miejsce do dalszych prac, ale to jeszcze trochę potrwa.
No i jeszcze słońce wyszło. No popatrzcie. Rewelacja. Nagrałem dla Was, mam nadzieję, że ciekawy film o torbie medycznej przetrwania, które możliwe, że jutro będzie. E, za tydzień mam kolejny zjazd na studiach, ale udało mi się nagrać film o, o czym? E, o tym, jak zrobić maść na katar. <laughs> Akurat e, jak robiliśmy ją na, na zajęciach, udało mi się przemknąć telefon i, i ponagrywaliśmy podstawowe e, powiedzmy zasady zrobienia tej maści. Możecie zrobić ją w domu, tak szczerze mówiąc, ona nie jest jakoś specjalnie skomplikowana, ale pokażę Wam krok po kroku, może się przyda. Hmm, możemy, może się przejdziemy? Hmm, jeszcze mam kilka minut, bo zaraz jadę dalej w trasę. Mam masę jeszcze spraw do pozałatwiania. Ale możemy się przejść tam w stronę Muzeum Siekier. Naprawdę, pogoda jest świetna. Nie wiem, jak jest u Was, w jakich częściach Polski mieszkacie i się znajdujecie, ale tutaj jest naprawdę bardzo ładnie. Planowałem live'a na czterysta tysięcy subskrypcji. Macie niespodziankę, bezpośrednio z Orzechówki szybki live, <laughs> czy tam spotkanie na żywo, jak zwał, tak zwał. Trochę świeżego powietrza dla odmiany. Pozdrawiam Was, moi drodzy. Nie wiem, czy słyszycie dźwięki natury. <laughs> Muzeum Siekier stoi. Niedługo zabierzemy się za te siekiery, żeby je przywrócić do normalności. Ale to jeszcze trochę czasu trzeba na to poświęcić. Nie wiem, jak widzieliście, jak tutaj zostały zrobione i oczyszczone miejsce na grządki, a tutaj niedługo akurat grządki będą. Nie wiem, czy pamiętacie film akurat tam, o tam, tam było takie dawne miejsce, gdzie konie były i ojciec tam posadził któregoś roku e, kabaczki. Tam było kilka filmów, jak wyjeżdżał z takim olbrzymim wozem pełnym tych kabaczków, więc tam na pewno będziemy mieli jakieś grządki.
Z różnymi warzywami. Zwierzęta też tutaj wrócą, bo akurat jeśli chodzi o tą zabudowę, trzeba będzie ją lekko wyremontować i przywrócić do normalności, ale to jeszcze trochę czasu i też zostanie przywrócone. A tak patrzę na wasze komentarze, ale <laughs> nie widzę ich jakoś specjalnie zbyt dobrze na telefonie, bo też nie wszystkie się pojawiają. No tyle, co mogę wam powiedzieć, to niedługo tutaj ruszą pracę i będziemy działać tak, żebyście mogli tutaj przyjechać i nas odwiedzać i korzystać z tego aktywnie, tak jak ojciec chciał. Więc szybka wycieczka na żywo. Konkurs będzie na czterysta tysięcy subskrypcji. Jak już opowiadałem, mam dla Was latarki, naprawdę takie porządne, kilka książek, kilka powerbanków, które na pewno wzmocnią Wasze plecaki ucieczkowe i pozwolą przygotować się na trudne czasy, jakby nadeszły. Patrzcie, jak piękne widoki. Cisza, spokój. Dobrze, moi drodzy. Ja się zbieram. Dodatkowe informacje będą w następnym filmie. Za jakiś czas, jak już wszystko będę miał dopięte na ostatni guzik, to wtedy Was o tym poinformuję. Na razie jest to cichutko i nikt nic nie wie, ale będzie dobrze. Zobaczycie. Jutro kolejny film. Jutro ogłoszę też ten konkurs. Będzie, no, trochę trudny. <laughs> Może Wam się uda zgadnąć, jeśli nie, no ktoś zgadnie w każdym bądź razie. Na dzisiaj tyle. Serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję, że jesteście. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Miłej soboty i udanej niedzieli. Jutro widzimy się, jutro jest nowy film. Może postaram się rano go umieścić dla odmiany około godziny dziesiątej, jedenastej. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was serdecznie.